Cześć i czołem, z tej strony Komandosik kropka p l, witam i zapraszam was na kolejny part serii Przygody z Margonem. Jak wiecie, nie były przez jakiś czas dostępne trzy światy, czy nawet cztery, już nie pamiętam. Wiem, że Kataha, Inferno, Stark i jeszcze chyba coś. No i właśnie Privy dostały takie coś, że... Eee, Privy dostały takie coś, że jest loteria, bo wiecie, i nie trzeba płacić za serwer tych pięciuset S L. A Kataha dostała coś takiego, że jest po prostu e, exp razy dwa bodajże. No i widzicie, my mamy loterię, więc ja dzisiaj chciałem wam pokazać pewne... Chciałbym pokazać wam pewną loterię, jak widzicie. Jak było to na Wielkanoc, tylko e, że losy, wiecie, kupywało się... E, czekajcie, tak, chciałem podjąć wyzwania. O, wybieram wyzwanie na około pięćdziesiąty piąty poziom doświadczenia. Dawajcie sobie coś takiego weźmiemy. A nie, kurde. O, tutaj dostaliśmy te losy, o których mówiłem. Jak widzicie, trzy za jedną S L, e, trzy za sześć S L i trzy, wiecie, tutaj za S L dwanaście. To było w tą loterię, wiecie, taki zarąbisty bonus. U Willa Złotej Rączki może wymienimy sobie pojedynczo, wiecie, tutaj jedną, tą, dobra, walimy od razu grubo od mm, tej pirackiej, legendarnej monety. Jest, co nam wylosowało? Noc w karczmie! Nie, to jest słaby item, nie chciałem go, nie chcę go, nie, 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 ja nie chcę, nie chcę, co mnie leczy, chcę jakiś strój czy coś takiego. E, to może teraz weźmy sobie za srebrną monetę. E, może tutaj chociaż jakieś błogo nam lotnie. Całą noc odprawiałem od rzędy. Grałem, grajmy. Co teraz tutaj? Posłaniec, co nam to dało? Wywołanie poczty. Kurde, no co nam takie jakieś słabe rzeczy daje? Nie wiem, nie wiem dlaczego tak jest. Zawsze i o każdej porze. Dobra. Teraz spójrzmy, co nam dało. Zlokalizowanie jednego potwora? Eee, co to jest w ogóle? To chyba namietka żula. Kurde. Jakiego ja mam dzisiaj pecha? Nie no, ja, ja w to nie wierzę. Dobra, dajemy jeszcze raz. Kto, co nam dało? Lokalizowanie jednego her-, herosa pasującego na mój poziom. Jest. Fajnie, fajnie. Możesz uciekać, ale nie możesz się ukryć. Ach, to było dość fajne. Herosa nam znajdzie. No dobra, jeszcze raz zagramy. Jest! Wyzwanie mamy! Ja, wyzwanie mamy, ale się super cieszę. Jest, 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 jest. Bardzo chciałem mieć wyzwanie. To jest naprawdę, naprawdę, e, naprawdę, naprawdę bardzo, bardzo fajne. Mm, zawsze po prostu chciałem podjąć jakieś tam wyzwanie. Za jeden S L kupowałem te losy, ale to kurde nic nie dawało. Dobra, się tak zarąbiście cieszę. Jeszcze do tego jest dużo expa. Dobrze, że mam trochę miksów jeszcze, ale gorsze jest to, że nie mam wyczerpa. Czekajcie, zapytam się.
Czekajcie, zapytamy się klanu, bo słyszałem coś takiego, że jak ma się wyzwanie, to trzeba wybić wszystkie stworki, ale nie jestem pewny, czy to jest prawda. Dobra, dobra, wybijemy na wszelki wypadek. Dobra, ja szczerze mówiąc nie wiem, jak to jest z tymi wyzwaniami, ale widziałem na YouTube, jak taki podjarany byłem i oglądałem te wyzwania, jak goście robili, to wszystkie wybijali. Ja osobiście nie wiem, więc też wszystkie wybiję. Ech, a, zrób... O, to Piór mi pisze, że te na siedem pięć to porażka. Czy na pięć pięć to porażka, ja się zapytałem go dlaczego. Eee, ja mam wybić wszystkie te stwory. Kurde, bo akurat tego, tego akurat powiem wam szczerze, że nie wiem. Nie wiem tego naprawdę. A jeszcze karę dostałem. Mam dość mało czasu, jeszcze chciałem orlicę wybić. Nie, dojść do kryształu, dobra. Piór mi tak powiedział, czyli tak <laughs> prawdopodobnie jest. Nie muszę się męczyć i te wszystkie potworki wybijać. Ach, pewnie kryształ będzie gdzieś tutaj. Hmm. Gdzie ten kryształ może być? Hmm, tutaj nie ma tego kryształu. Kurde, mam nadzieję, że jakiś fajny item nam wypadnie. Tak bym się cieszył bardzo. Pewnie coś z orlicy wypada. Mm, na siedem pięć, wiecie, lepsze loty pewnie będą. Z króliczka coś wypada. Ja tu proponuję osiem trzy wbić. Co o tym sądzicie? osiem trzy to jest dobry level Goplana, wiecie, króliczek. Dobrze, dobrze można pokosić. No, osiem sekund jeszcze tą karkę mam. Więc wydaje mi się, że tutaj ten kryształ będzie. Chyba że on jest tak ukryty, że tutaj nawet go bym, nie wiem, z czym go nie znalazł. Jest kryształ, jest kryształ teleportacji, panie i panowie. Dotykam go, bo chcę się teleportować. E, no i jest jakiś siwobrody, pięćdziesiąty piąty level. Czekajcie, ja sobie ja, jakieś, jak co, coś zniszczę, bo może jakieś waloty nawet mi wypadną. Dobra, walimy siwobrodego. Chętnie sprawdzę swoje umiejętności. Jak widzicie, ja tutaj walę z niszczycielskiego ciosu. No i co nam wypadło? Jest! Hełm szumu ha, hełm szumu wiatru. E, heroik na pięćdziesiąty pierwszy poziom z, e, e, z tego... Z tej, z tej typiarki, jak ona się nazywa? Orlica, no Orlica, dobrze. Nakładamy sobie go i naprawdę, naprawdę jest fajnie. Dobry hełmik. I się po prostu cieszę. A tutaj, żeby...
Dobra, tutaj już idziemy stąd. Już jesteśmy Withan. Chodźcie, kolejne losy damy tutaj, możemy sobie to usunąć. Ach, ha, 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 teraz chcę jakiś strój. Za sto, za ten, za te najlepsze losy, co ja ogólnie dostałem, panie i panowie. Nie wiem, może nie strój, błogo mi się wydaje, by nam, mi się najbardziej przydało. Tak, błogo by było najlepsze. Um, no bo to mi się nie przyda, no kurde, to leczy, no wiecie, no miksy, no, no Herosa na privie, no to wolałbym coś innego, nawet z tym Herosem na, na zwykłym świecie to mi się naprawdę, naprawdę cieszyłbym, tutaj by nie wiem co latało, buty by latały, staniki, nie wiadomo co jeszcze. No wyzwanie za te sześć S L naprawdę, wyzwanie na sześć S L to jest chyba najlepszy strzał jaki może być. No dobra, jak Pior mówił, to sobie na następny level zostawimy. Tak, mam jeszcze kilka monet, jaką mam. Dobra, teraz zacznijmy od miedzianej monetki. Zawsze o każdej porze. Dostałem błogo, błogo dostałem. No, błogo lepsze niż nic, trochę słabe, no ale dobra. Błogo jest, więc możemy teraz pojechać na srebrną monetę. Co jest? Kurde, no nie, no ja nie lubię tego. No ja, to jest słabe błogo. Ja nie chcę odporności na truciznę, ja chcę wszystkie cechy S A, takie jak mam te... Dobra, mniejsza o to. Teraz ze złotą monetę. Co nam poleciało? Ej, czemu nam złotej monety nie poleciało? What the fu-... What? Co? LOL! <laughs> Co to ma być? E... E, wiecie co ja zrobiłem? A wiecie co ja zrobiłem? Bo ja niezbyt. Ja chyba wziąłem los i ten, <laughs> Iza. Dostałem tą monetę i jeszcze dwie dostałem. Nie no, to jest naprawdę fart chyba roku. Co ja teraz zrobiłem? Co nam dało? O, pan zajączek, to jest fajne, to jest fajne, za jedną smoczą łzę, fajny ten zajączek jest. No dobra, teraz mamy takiego fuksa trochę. Kto nie ryzykuje, ten nie pije szampana. No kurde, znowu ta noc! Jezu, ta noc w porcie teraz, Boże. Jeszcze słabsze od tego, to nawet nie wiem co to było. Chyba zaraz to usunę. Jezu. Co nam dało? Skracza czas nieprzytomności o dziesięć sekund. Dobra, w miarę te nagrody takie ogarnięte są, widzę. Tam jeszcze potem sobie te błogo wykorzystamy. Dobra, jak napisałem na czacie, to tak będzie. Idziemy sobie teraz na orlicę. Mm, tylko umek nie mam rozdanych zbytnio. Czekajcie, zaraz pokażę wam bardzo fajny temat. Umiejętność.
Na, wojo, na wojownika Margonem. Jest to bardzo fajny temat, gdzie mm, są bardzo, bardzo fajne umiejętności na wojownika. Mm, zaraz wam pokażę tutaj właśnie tutaj na sześć zero sobie e, rozdamy. E, no fajny, fajny ogólnie poradnik, nic do tego poradnika ja osobiście nie mam. Mm, no, ja pod dwurękę zaraz sobie idziemy porozkładać do Karkahan. Mm, no co, jak zadowoleni z lotów? Jak za darmo, <laughs> jest całkiem fajnie. Powiem wam, że taki hazard, jak była ta loteria e, wielkanocna, to trochę wciągało. A tutaj losy za darmo, no to wiecie, jest całkiem fajnie. Szkoda, że żaden, żaden taki outfit fajny nam nie wyskoczył. Albo nic z tych rzeczy. Nie no, wyzwanie fajne, za to dostałem, widzicie, taki hełm szumu wiatru. No ta trochę piracka wątroba jest słaba, no tutaj widzicie, że skraca nasz czas, kiedy leżymy. To też jest takie dość, mi się wydaje, fajne. Mm, świeży cynk, no to żeby Herosa znaleźć. Tutaj posłaniec, żeby nam pocztę otworzyć. No i widzicie, ja tutaj przez laga otworzyłem przez przypadek pocztę. No, mogę jej nawet przeciągnąć. Dobra, teraz sobie idziemy szybko do Karkahan, bo tutaj koledzy pewnie czekają na nas, żebyśmy na Orlicę przyszli. Zapytamy się tego Wiresa, ile jest tam już osób na tej Orlicy. Mm, czekajcie, czekajcie. Bo ja też tak mam trochę mało czasu, ale... No i się wylogował. Więc nie wiem, ile tam jest osób na Orlicy. Nie wiem, ile jest osób na or- Orlicy, ale dobra. Dobrze, chociaż jedno błogo działa pięćset minut. Mm, takie te błogo. No nie jest takie mega słabe, a tam w porównaniu do te, co mam na klasiku, no to jest <laughs> słabe. No ale dobra. Do Alberta chodźmy, Albert u ciebie. Droga siły. No i oczywiście sobie na pewno tutaj speca, ogłuch walniemy. Co mamy jeszcze dalej? Błyskawiczny atak, a ja chcę pod dwuręczną. Co już nie, nie bić? Lol. Tu pokazane, że niszczycielski cios. Mam, mam atakować. Widzicie na czterysta level niszczycielski cios? Hmm, zmieniali mi tutaj. Ponownie w przypadku jak broni jednoręcznej zaczynamy inwestować w krytyk, potrzebny nam później zrównania świat. Jeśli ma lepszą pozycję.
Mm, co on poleca tutaj z błysku bić mi? Mm, tak, tak, ja tutaj inwestowałem w niszczycielski, czyli muszę znowu zresetować umiejętności. Mm, no fajnie, fajnie. No ale tu jest niszczycielski cios. No ja. Ja niszczycielski cios maksowałem, no i co teraz mam zresetować jego umiejętności? Dobra, zostawimy sobie niszczycielski cios i zostawimy sobie ten błyskawiczny, bo to nam się na pewno kiedyś tam przyda. Damy sobie w celny cios. Celny cios? Tak on poleca, tak, celny cios. W sześć dodać aż, nieźle. cztery mogę dodać. Kurde, to w dwuręcznej przecież nie ma, no. Co ja na złe łuki patrzę? Jezu, ja zobaczyłem w jednoręczną, Boże. Chyba trzeba zrobić od nowa łomki. A nie, dowie, nie dowiem się chyba, ile jest osób na orlicy. Dobra, się zalogował. Wiecie co, ja dodam sobie tak umiejętności o tak o, tylko szybko. Bo na tej orlicy, jak tam mamy iść, to szybko dodam sobie w ten. To sobie pięć dodam. Dodam sobie w niszczycielski cios. Mm, tutaj sobie jeszcze dodamy szybko. Mm. Dobra, najważniejsze, że ogłuch mamy takie różne rzeczy, to się najlepiej przyda niszczycielski cios, żeby tam pancerz niszczyć jej. Zaraz założymy sobie jeszcze błogo. Dobra, czyli orlica jest aktualna, bo ten gościu idzie jeszcze, więc orlicę to można nawet w małej ekipie rozwalić, tylko wiecie, żeby woj był i takie, takie, takie różne. Dobra, już do was wracam, ale ostrzegam, że będzie strasznie lagowało, bo nie wiem, coś mi się akcją psuje. Nie wiem, co się z nim dzieje w ogóle. Dobra, lecimy sobie już do naszych kolegów, którzy czekają już tak na nas, na tej orlicy.
A ja ile się będzie ta loteria? Zaraz tam wyjdę na trening, bo mam na jedenastą, a jest już dziesiąta trzynaście. No i tak szybko musimy tą orlicę ubić, ale no wydaje mi się, że tutaj sporo ja tutaj na tej orlicy poradzę tym moim ekwipunkiem. Chciałem sobie najchętniej dwurękę wylotać, um, jak wiecie, z tej orlicy, bo tam ta co mam teraz nie jest, szczerze mówiąc, jakaś tam mega rewelacyjna, chociaż najlepiej to przewa by było poszukać i z przewa ten jego kijek, e, wylotać tam do A siedem jeden, mam już nową broń dwuręczną, taką, wiecie, tutaj zobaczcie sobie oręż mistycznego e, gaju. Czekajcie, znowu telefon mam, muszę odebrać. Dobra, tutaj już będziemy bili orlicę, jest nasza ekipa, dobra, e, wszyscy gotowi, no i zaczynamy. Tutaj orlicę atakujemy, jak widzicie, bije nas pięciu. Szanse są powinnie dobre, kurde, no co on wziął? Ogień na Herosa? Ogień na Tytana, sorry. <laughs> Jezu, Boże. Nie wiem. Uch, dobra, będziemy tutaj bili właśnie tą orlicę. No walka powinna z nią być szybka, bo ma mało czasu. Tutaj już widzicie, nasz kolega sobie do miasta leci. No taki był, żeby chyba tylko nam przysupportować. Potem jest Wiras, kurde, najlepiej, żeby nas bił wojowników. Czemu on krok zrobił w przód? Dobra, niszczycielski cios. Ładnie, ładnie. <laughs> Ale absorbkę ma mocną. Hedzik sobie już leży. O, żona krasnala cios krytyczny. Najlepiej, żeby tą absorbację poniszczyć. Potem, potem będzie lepiej. No widzicie, ładnie już bijemy dziewięćdziesiąt jeden procent, ale szkoda, że nasz kolega już zginął. O Jezu, czemu ona wzięła... Nie masz... Nie, nie ogarniam, ten chyba tak, ten gościu, czy ta gościuwa przejdzie do historii. Bierze ogień na Tytana, to w ogóle jest no, jakaś abstrakcja mi się wydaje. Dobra, czekajcie, jeszcze mi starczy na te dwa ciosy. Kurde, jaki piekielny wir nas odrzuciła. Mi się wydaje, że będzie ciężko wygrać z tą orlicą.
Bo taka nasza ekipa skromna, <laughs> na nią to w dziesięć osób to luzik by był na świecie prywatnym. Ale nie wiem, czy wiecie, że taki gościu w pojedynkę ją rozwalił. Tam też ostrzy w pojedyneczkę ją rozwalił. No ale to wiecie, musiał mieć na pewno najlepsze E Q na level. Jeszcze musiał mieć wykokszone umiejętności. No i pewnie mu szczęście trochę dopisało. Tutaj widzę, że ktoś na, namuli trochę. No, jeszcze z ogniem. Dobra. Szkoda, że jakiegoś leka grupowego nie ma, czy coś takiego. Tutaj widzicie ten hełm z harpii, z, z niej wypada, widzicie, heroik, heroik na pięćdziesiąty pierwszy level. Dziewica wykonuje hipnoza, kto tak muli w ogóle, nie wiem. Na tą absorbkę ma taką strasznie mocną i to trzeba jej poniszczyć, ale widzę, że tutaj nikt nie ma absorbacji, tylko ja mam dobre błogosławieństwo. Dobra, osiemdziesiąt procent, zaraz to niszczycielski cios poleci. O, widzimy wirus, ładny cios, no te, o trzydzieści osiem ładnie. Ona ma dużo, dużą, du-, dużą odporność na ogień i z ogniem to nawet, nawet nie opłaca się na nią przychodzić, jak widzicie. Jezu, kurde, unik zrobiła, Boże. Ale fajny cios tutaj widzicie. To są jednak błyskawice u maga. To są jednak błyskawice. Potrafi walnąć dwa tysiące albo jeszcze więcej, a potrafi walnąć sześćdziesiąt jeden, więc wiecie. To jest, to jest jednak błyskawica. Nie wiem, to tak zamulał. Nie wiem, on śpi czy jak. O, widzicie, tutaj ładny cios, tylko szkoda, że dużą absorbkę ma. O, widzimy dziewiczy, <laughs> dziewiczy podmuch. No tutaj zadała. Niestety mało ogłuchów nam wchodzi. Jest, jest, jest tylko dwóch wojów, ja i żona Krasnala. Nikt nie niszczy absorbki, to jest właśnie słabe. Bo jakby ktoś niszczył absorbkę, no to... Dobra, widzimy, tutaj nas wywaliło niestety. O, znaleziono Herosa. Potężne porażenie tutaj wykonała ona. Ja słaby cios dałem, bo widzicie, dużą absorbkę ma ona. Czekajcie, teraz walnę z niszczycielskiego, bo ogłuch by się przydał. Kurde, przerwij, przerwij to, ziomek, ziomek, przerwij, przerwij. Nie wiem, jakby ten trop miał zamro, to może byśmy coś w tej walce zrobili, ale jako nawet zamra nie mam, no to...
Nie wiem, jaki to jest cios, nigdy tej orlicy nie biłem. Nigdy z nim nie wygrałem. O, widzicie, tak się gra, proszę, proszę państwa, tak komandosik gra. Przer-, przerwał cios specjalnym. No i takim sposobem wydaje mi się, że z nią wygramy z nią. czterdzieści jeden procent tutaj, gdyby nie ja, to byśmy padli. No, wirus już poleciał. Jakiś deszcz ostrych piór. Co ona tak nam wali? Czemu, czemu, czemu na mnie się skupiła? Nie ma, nie ma jakiejś innej ofiary. Niech tego tropa lepiej ubije, bo on i tak nic nie robi. Tym swoim ogniem. Dobra. Jest ogłuszenie, patrzcie, proszę państwa, ogłuszenie, cios krytyczny. Prawie dwa tysiące. Zadałem jej obrażeń. O, widzicie, kolejne ogłuszenie, kolejny cios krytyczny. Tak po prostu się gra w Margonem, tak po prostu komandosik gra. <laughs> Nie, żartuję. Kurde, nas odrzuciła pięć procent. Man, jakby ten, ten trop ogarniał, to by jej pięć procent na strzała zdjął, ale nie ogarnia, więc... Mm, no jeden procent mam, no dobrze, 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 widzę, pokonaliśmy. No dwie zbroje bez, po prostu tragiczne loty. Ja jeden procent został, wiecie, tak komandosik lakuje. No dwa procent nam zostało, mi, mi, mi jeden procent zostało, jak widzicie loty są słabe. No ale dziękuję za obejrzenie filmu. E, loteria też dzisiaj nam nie poleciała, też nam słabo po prostu. No dobra. A nie, nie, z tobą ja nie chcę P V P, panie. Czekajcie, sobie tego Nelusia zaatakujemy. Wojem to raczej z nim nie wygramy, nie mamy mało odporności, jak widzicie. Słabo, słabo może być, już podejdziemy, pół H P nie mamy. O, mówiłem. O Jezu, jak słabo idzie tym wojem w P V P, nie, jednak, jednak woj do P V P to nie jest to, wiecie. Wojem w P V P to za dużo nie zrobimy, widzicie, podchodzimy, już pół H P nie mamy. Więc tak, wojem to raczej tak nikogo, no uniki, no wiecie, tutaj trochę się skompromitowałem. No ale no wiecie, no wojem, no to woj to nie jest postać, nie jest prawa do P V P, chyba że macie duże S A i to na, na P V P to się idzie z jedną ręką, a nie z dwuręką, jak widzicie dwuręka to na Tytana lepiej. Więc co, dziękuję za obejrzenie filmu, trzymajcie się do kolejnego sto czterdziestego partu, cześć.